Witam, moi drodzy, to ja Viper, a to jest e, Torchlight dwa beta, niestety. No, tutaj jak widać jestem w wyborze klasy, gdzie mamy cztery postacie. Inżynier, e, Outlander, e, obsługuje się pistoletami, e, Berserker i Mag, Ember Mage, Ember Mage, no. Do bety będę... Wybiorę postać inżynier. Ja tak naprawdę teraz tak nie zagłębiłem się dobrze w Torchlight, w Torchlightie. No, więc mało wiem, mało tutaj widać. No, więc jestem taki nowy, jakby. Dużo tutaj nie pograłem sobie. Dobra, weźmę, wezmę inżyniera. Tutaj mamy, co dali tutaj w Torchlight dwa, jedno z tych rzeczy. W jedynce było tak, że mieliśmy trzy postacie i to było dwóch facetów i jedna babeczka. Tutaj mamy teraz dodane klasy kobiety. No. No, wezmę faceta, inżynier, face. Hmm. Nie wiem, to są włosy. To nie widać. Inżynier, taki typ. Na chwilę obecną mało mamy tych właśnie um, wygląd, no, wyglądów postaci. Nie wiem, jak tak mogę to nazwać. Losowo jakieś. Dobra, murzynkę weźmiemy, co mi będzie tam. To zmienimy sobie na niebieski charakter. Name to jest Espada kropka p l. Hmm. O, nie mogę. Espada, dobra, Espada, wystarczy. I wybieramy zwierzaków. Tutaj mamy większy wybór niż w jedynce. W jedynce mieliśmy kotka i psa. Tutaj mamy panterę, bulldoga, takiego hakwary, nie wiem co to jest, taki ala smoczek, nie wiem. Kota mamy, papilona, fretkę, wilka i hałka. Hałk. Ja oczywiście wezmę... Yy, ja wezmę panterę bodajże, albo fretkę.
Yy, Pancakes. No to jakaś taka losowa. Dodi, Pixel, Percy, Kubrick, mister Kibbles, Violet, Maxwell, Lucy, Maverick, Clyde, Digdig. No jakaś Pixel, niech będzie Pixel. Poziom trudności, ja tu gram na hardcore berserkerem, berserkerem, ale tutaj wybiorę poziom normal. To niestety musi być przez internet, tutaj trzeba się zalogować. Dużo pokoi mamy, ja stworzę nowy. Mm. pięć. Max player. O, sześciu graczy może być maksymalnie. Normal, dobra, dobra. I ładuje nam się. Ciekawe, co to będzie. No, jeszcze nie, dużo nie pograłem w tą grę, bo chodziłem berserkerem.
Deep beneath Torchlight, a darkness gathered.
Obejrzymy ten oto filmik.
Three heroes confronted the beast called Ordrok. Yet even in death, Ordrok's corrupted heart endured and called out.
Sorry, jeżeli zauważyliście jakieś cięcia w filmiku moim, no musiałem trochę po... pozmieniać rzeczy. Dobra, tak wygląda początek.
I think this is as far as I can go.
Dobra, tutaj mamy...
You have received a quest.
O, chyba tam trzeba iść. Nie wiem, że nie wykonałem ani jednego zadania. Akt pierwszy. Mam nadzieję, czekaj, ile zagramy tutaj. No. Dobra.
Dobra, zobaczmy, jak wygląda ekwipunek. No, ekwipunek wygląda tak samo jak w jedynce, nad... no podobnie przynajmniej. No co my tu mamy? Jakieś miksturki, to chyba zaklęcia. Skille, o skille, ciekawe co tu jest. Nie wiadomo, chyba to można odblokować, to możemy mieć. No jak na betę, jak można je odblokować, to dużo nam dali tak naprawdę. Do... Dobra, zobaczmy, może jakiegoś wroga znajdziemy. Dobra, co to mi tu wyskakuje jakieś? Kurde, mapkę mam na środku, jak się ją wyłączało? Aha. Epicka ta mapka. Aha, dobra, zczajam, muszę tam iść. No ale dobra, to zaraz. Ym, widać, moja Fredka walczy tutaj. Pięknie, solidnie. Jakaś... Mam, no... Optymi... Nie, kurwa, źle, jak to się mówi? Optymalizacja chyba, czekajcie sekundę, kurwa. Jest na niskim poziomie. Znaczy nie na niskim, nie jest tak źle, powiem wam, tylko trochę tutaj mi przeszkadza. Znaczy spadki F P S-u, znaczy nie ma tak jak ustawiłem, o. Jest pięćdziesiąt, czyli źle dla mnie. O kurna. I potężny skill? No, elegancko, pięknie wygląda. O, niezłe, niezłe temki. Dobra, idziemy dalej. Zrobię na moim kanale właśnie takiego let's playa z Torchlighta jedynki, taki let's play. No, mam nadzieję, że go ładnie zrobię i oczywiście zagram jakoś postacią hardkorowo, bo ja lubię wprawdzie tylko na defensywę liczyć. O. Dobra, pozakładało nam, widać? No widać. A to co to jest? Ja mam dwadzieścia trzy. Niby nie, to co mam to jest lepsze, to jest jakiś potężny klucz e, francuski. Ojojoj. Setting. Naprawdę głośno słychać muzykę. No ale jedziemy dalej, panowie. Zobaczmy, jak to wygląda wszystko. Gdzie jest? O, tutaj mamy poziom. Jeszcze trochę. No ja nie mogę się doczekać. Czy ta gra naprawdę może rywalizować z Diabolo? Nie wiem, Natanek nic nie wspominał o Torchlightie, więc to...
Nie wiem, nie wiem. Dobra, mamy tutaj, tak, co to jest? Kurde, zadania. O, i tutaj coś trzeba walnąć. Konstrukcje, co to jest? Chyba maszyny jakieś? No nie wiem, zobaczymy, co to jest. Wypróbujmy to. Co to jest? O, jakiś robot, fajnie, fajnie, fajnie. Tak jak mogłem się spodziewać. Ym, szkoda, znaczy ja lubię, jak jest dużo klas w grze. Jak dla mnie trochę mało jest tych e, klas. Niestety. O! Elegancko, ładnie, ładnie. Krew jest i w ogóle ładnie to wy wygląda.
State your business.
O, tego atakuje. No, zagadam z nim.
What's your business here?
Wybrać sobie tu. Wezmę. O, i elegancko broń jakoś mamy. To oczywiście mogę sobie... No, ciekawe, jak się zmienia ten, bo nie pamiętam. No dobra, W. Zobaczmy, jak to się się posługuje. No, hardkorowo. Ładnie to wygląda graficznie, ja lubię. Się podoba trochę przybliżmy. No, ten piesek wyszedł jak w, to, w Borderlands, z tej dziurki takiej. I potężny skill. Elegancko, pięknie to wygląda. No tego mogłem się spodziewać. Z wok wyleciało coś, tak jak w Diablo jeden. Tam z tych trupów, co w lochach byli. To jest w lochach, w podziemiach. W tym kościele. Co się stało? O Jezu, okej, okej, okej. Kolejny level, ładnie mi szybko idzie tak naprawdę. Tutaj nie mam przejścia lub coś takiego. Zmienię sobie na klucz. Ładnie, fajnie. No i chyba... Nie wiem, ja będę grał tak. W multi będę grał bodajże... Nie wiem, w multiplayer będę grał chyba... Sam nie wiem jaką postacią. Bodajże będę inżynierem. A w singlu zagram hmm, ogarniętym magiem. Jestem bardziej taki osobą. Nie lubię, nigdy nie grywam właśnie magami lub coś w tym stylu. W ogóle podobno z tego, co słyszałem, nasza Fredka może zbierać itemy, ale ja nie wiem jak. Gdzie te punkty?
Świetnie, świetnie to wygląda, ładnie ładowanie skilli. Myślę, że ta gra nie przebije Diablo. Jedynym minus, jaki stracili właśnie w... Yy, nie wiem, jak ta firma się nazywa? Runic Game? Nie, nie Runic Game. Dobra, nie pamiętam, jak to się nazywa. Właśnie, szkoda, że ta firma właśnie nie, nie wydała tej gry tak kilka dni przed, no miesiąc przed Diablo, nie wiem, w kwietniu coś, bo tak to wiele stracili.
You just get here?
Bo myślą, miasto jakieś mamy. Uważają, że nieźle zyskają na tej grze, ale wątpię.
I thank you for your warning, but it has arrived too late. This alchemist has already come and gone, and it was all I could do to prevent him from entering the Enclave.
Nie wiem, który wybrać. Ja wezmę ten.
Commander Vale.
You have a new quest.
Dobra, chyba już. Jakoś tutaj wygląda to wszystko. Łowienie ryb trochę inaczej to wygląda, ale zobaczmy, co się stanie. Mamy rybeczkę. Łatwo się łowi ryby. Dobrze. O! Zobaczmy, co złowiliśmy. O Jezu, gdzie to było? Tu? Nie tu? No, nasza postać... Jezu, postać. Yy, zwierzak zamieni się w potężnego pająka na trzy minutki. Nie jest tak źle. Yy, co ja tu mam jeszcze? Jakiś młot? O kurde, o wiele lepszy. No, z tym muszę pogadać.
State your business.
Okej.
You have a new quest.
Okay.
State your business.
Gdzieś ja mam tu iść? Tutaj mam iść.
What's your business here?
Dobra. Jak na razie solidny gameplay idzie. Pełna paro. O. Ładnie to wygląda. A, skille! Zapomniałem rozdać skilla. O, jaki nubek ze mnie, buchaha. Ja walnę oczywiście w potężny młot. Im lepszy, tym... Im więcej punktów w niego rozdam, tym lepiej. Co to jest? O, szkielety. No, trochę wolna ta broń nasza. Świetnie, świetnie, świetnie. Skille są fajne. Dobra. No, pobiegnę tak pełno paro trochę, tak szybko. Tu, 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 tu. O kurde, ładnie to wygląda. Fajny, ty, fajny motyw, że można w sześć osób grać w to. W taki koop ładnie to będzie wyglądało. sześć osób, e, tryb hardcore i można cisnąć.
Właśnie ciekawe, mam nadzieję, że nie będzie drogi Torchlight dwa. Nie zniszczy mnie scena. Naprawdę, z chęcią bym kupił. No, na pewno będzie tańszy od Diabolo.
You have become more experienced.
Od Diablo, kurde, będę mówił Diablo, bo się będziecie czepiać, że gadam Diabolo. Dużo ludzi jest jakiś, kurwa, chorzy psychicznie czy coś w tym stylu. Ale dobra, jedziemy dalej, bo to nie ma co. Świetnie, świetnie, kurde, fajnie to wygląda. Trochę przybliżmy sobie. O tak pozytywnie. Elegancko to wygląda, pięknie. Tak wygląda mój inżynier, mechanik. No i tak to wygląda, więc fajnie to jest, fajnie jest, nie jest źle. Zobaczmy tę mapeczkę. Wolę tutaj jakoś jak ona jest, nie wiem czemu. Ojeju. Minus. Ładnie ich zgniatam. Na chwilę obecną widać nikt nie wbił na serwa. Ojeju, ojeju, ojeju. A, punkty do rozdania. No dobra, tak pokazałem wam z lekka, jak to wygląda. I sobie zadajcie te pytanie, czy to jest fajne, lepsze od Diablo. No dobra, nie powiem, nie. Ja uważam, że gra jest fajna. Czy lepsza od Diablo trzeciego? Nie wiem. Ale mi się gra podoba. Każdy ma swój styl. Ta gra jest taka bardziej kolorystyczna niż Diablo. Więcej tych kolorów mamy, ale dobra. Wy zdecydujecie, czy gra równa się z Diablo, czy nie. Jeże-, jeżeli nie graliście w Diablo trzy, trzeciego, w Diablo trzy, to nie oceniajcie, proszę was o to. Ja sam miałem tylko pogląd na Diablo trzeciego. Beta, beta. Be-, była beta dla każdego. Było zajebiste przeciążenie serwerów, więc sobie dużo nie pograłem. Ale dobra. No dobra, żegnam się z wami. To był Torchlight dwa.
Mam nadzieję, że wam się w jakiś sposób ta gra podoba. Ocencie sami. No i chyba tyle. Żegnam się z wami. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Hej!